Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony BerciKK. Kontynuujemy naszą przygodę w grze Beyond Good and Evil. I na wstępie tak, możemy iść tu albo tu.
Oh, something fishy about them crates.
Z tymi skrzyniami. Co jest właśnie z tymi skrzyniami? Wykryto niewielką biologiczną. Dobra. Mm, mapa. Jak wygląda mapa? Mamy iść tam, to idziemy tu. Zadziała to? E, ty, działa. Idziemy. Idziemy, Pey'j. Szafka elektryczna? Co jest? Zmień mi tą kamerę. Aha. Wow.
Yep.
Mam cię. Mam cię już. Kurde, cały czas nie ten guzik naciskam. A, to nie, nie wiem, nie wiem.
Yep.
Tu jesteś.
Maybe this old pig can't fly, but he's still got a bounce in his step.
Aha. Nieźle podskakujesz, moja świnko. Dobra, no ja już wiem prawdopodobnie, o co chodzi, ale kurde, nie ten guzik.
The fan.
Mapa. Mapa. Dobra. To szare to... Nie, dobra. Prawdopodobnie wiem, co trzeba zrobić. Tu nic chyba nie ma co by... A właśnie, bo ja odebrałem jakiś pak. Nie to, muszę. Inwentury. Gdzie to może być? A, nie mam nic. Aha. Nie mam. A ty, ty coś masz? O, ty nawet już żarcia nie masz, to muszę tobie chyba dać trochę. Mhm. Masz. Trzy nawet ci dam. Jedz sobie. Ale to musimy F pchnij.
Okay.
A!
There's no juice, Jade.
Ja chyba nic z tym nie zrobię, bo chyba potrzebuję tutaj mieć taką rękawicę, którą, po, którą mogę strzelać. Wyrwane przewody. Małego obejścia. To dopiero będzie kawał dobrego reportażu, tak? Tylko pilnuj się żadnych, żad, żadnego dzikowania czy dziwkowania. Fotografuj wszystko, co niezwykłe i spadamy. Czyli tutaj na razie nic nie zrobię, na to wychodzi. Bo to jest takie coś, że tym się chyba jakoś strzela, ale się nie da. Dobra, no to wracamy, no.
O kurde, timing idealny. No to idziemy dalej, no jeszcze tutaj nie mamy po co. Pokój z windą. Stąd przyszliśmy.
No problem.
Tu nic.
Well, I'll be a monkey's uncle.
Ty, naprawisz to?
Nothing personal, Jade. Even the Vaders have been screwed with. Hang in there, old buddy. Uncle Pey'j will make it all better.
You think you can fix it?
I'll give it a go, but don't be expecting any miracles.
Aha.
Took one heck of a jolt by the look of that cable. It's gonna be needing a new beater, too. It's up to you to find an organ donor. Yeah.
A fuse.
Mhm.
Hmm. Well, where do you expect me to find a fuse around here?
Bezpiecznika, dobra.
Gotta have one. He's in bad shape. As per the piston, did what it could.
Dobra, on tu naprawia windę.
Just put the thingamajig back in the whatchamacallit. <laughs>
No my pewnie nie mamy tu, żeby nic wsadzić. No dobra, no i tyle to ja się domyśliłem. Tam też na razie nie przejdziemy, to chyba musimy iść tu jeszcze chyba możemy gdzieś. O kurde. O kurde.
I ain't budging.
O kurde. Co to jest tu? Na pewno sobie zapiszemy gierkę. Zapisz, bo nie wiem w ogóle, gdzie my teraz idziemy i co się dzieje. Dobra, skaczemy. No okej, przeskoczyłem. Tu. I się okaże, że nic tu nie, nie zrobimy więcej. No, kurde, znowu nie to nacisnąłem. Nic nie zrobimy. Kurde, znowu nie ten guzik. A tu jakoś coś widać? No, czyli przyszedłem tu na marne. Dobra. No trudno. Ale jak dowiemy się, jak rozwalać te kraty, to wrócimy tu. Wspinaj się i biegnij. Jade. Albo Shiny. Jak zwał, tak zwał. Coś mi się właśnie wydawało, że tutaj jest coś, kurde, nie halo z tym. Bijaj. Dobra, no to co? No to zostało nam już tylko iść tu. Bo inaczej tego nie zrobimy. Zobaczymy, co tutaj się ukrywa. Zachodnie skrzydło. Winda serwisowa.
Service Vader dead ahead, Jade.
No widzę, że winda serwisowa. A tu co jest? Mamy iść windą czy tu? Ho, ho, ho. No to jest pytanie. Coś tu jedzie. No. O kurde.
They're coming for...
No co jest? Ty. No co jest, kurde? No, aha, nie mogę, kurde. Nie! O, jest jeszcze jeden, jest jeszcze jeden. Pey'j, nie bij go. A, nie mogę tego zrobić zdjęcie.
Hey, you all right, Jade?
No dobra, chyba wszyscy.
No, no, no need to thank me. Your sunny smile is thanks enough.
Ale przecież nic nie zrobiłeś.
Yeah, I'll give you a sunny smile.
I co?
No problem.
On ma to kliknąć. A my gdzie? A, my sobie jedziemy sami. A, my jesteśmy piętro wyżej tylko. Aha.
Where you going?
Gonna take a look over there.
Gdzie leziesz?
Okie doke. Looks like I'm stuck here. Be careful!
Nothing to worry about.
No okej. Tutaj nic pewnie nie zrobimy. Tu puste skrzynie sobie jadą. A. O kurde. O, rozwalił. Tutaj nam nie otworzy, to mamy rozwalone. A tu nas chyba zamknie. Już chuj po nas. O. Jakiś blub. O nie, tu jest ten. Ten agent. <laughs> Co my teraz mamy zrobić? A, już wiem, gdzie jesteśmy. Dawaj mi hasło.
I need more proof, Shauni. Wrap up your report first, and then I'll send you the...
No, o. Czemu nie zostało zrobione?
Halo, coś... No jest tu. No okej. Wyślij.
I need some guarantees, Shauni. Wrap up your report, and then I'll send you the code.
No. A! Musiałem to zrobić.
Got it, Shauni. I'll send this photo on to the governor.
No dobra.
She'll send you the code to the locker.
No to okej, wysyłaj. Dawaj, maleńka. Kurwa, teraz nie ten.
It should work.
R siedem G osiem? R siedem G osiem, R siedem G osiem. R siedem G osiem. Mamy to. O, to jest to.
Okay, I keep for you.
Dobra. No to jest to, co chciałem. I teraz robimy tak. Shifta. I wryło. Oddawaj kulę. Umarł.
Um, you all right?
Eee, halo, mordo.
Oh, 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 they, oh, they turned my brain to jelly. Oh,
Are, are you our contact? Are you Double H?
I'm not, not sure.
Double H.
Does the iris mean anything to you?
Oh, listen here, Miss Thyrus.
Jade. My name is Jade. And I haven't the foggiest how we're gonna get out of here.
Uh, for that, I may be uh, of some assistance there.
So you are Double H.
Double H, triple Z, oh, whatever pleases you, don't ask me. All I know is that in another ten minutes I was a goner.
dziesięć minut. A skąd on to wie?
I owe you my life. Hence, you can count on me, Miss Thyrus.
<laughs> Jade. My name is Jade.
At your service, Miss Jade Thyrus!
Dobra, czyli od teraz jesteś moim przydupaskiem. O, kolejna kula. Eee, to panie przydupasku, tego nie otworzymy.
<gasps> No good.
A ty to zrobisz?
Olsen and Peters!
Nie, ty też tego nie otworzysz, ale ty otworzysz to.
Olsen and Peters!
I spadniesz. Aj. I tyle z tego było.
Miss Virus! Don't worry, everything's just fine. I'll find a way out of... Hey!
Oj Boże! To jest taki głupek, który próbuje zrobić wszystko dobrze i nic nie wychodzi. Czyli taki jak ja. Idę do Page'a. Page... O kurde! O. Ale się przestraszyłem.
Hang on, Jade! Jet boots attack! Ooh.
Nie!
Jade, need help!
<laughs> Mam cię!
This monster has been extinct for thousands of years.
Potwór jest wymarły od tysiąc lat. Nie! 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 O kurwa, jebnął mi. Leżę. W oko muszę trafić. Zostaw mi Page'a. Puść mnie! Nie. Ty, ale kurde, taka w sumie całkiem łatwa ta walka. Chyba że ja coś źle robię. No i on znowu skoczy na mnie. Ja znowu muszę strzelić w niego. Chyba o to chodzi. No na razie dostaję kredyty. No dawaj, chodź tu. Dobra, dostał, dostał. A, skacze na mnie. Już myślałem, że Page'a wyjebałem. Ale teraz jak zdobędę kulę? Halo, kulę mi oddajcie.
Thanks, Jade. I'd have ended up on a silver platter with an apple in my mouth if it wasn't for you.
<laughs>
Mmm, shut up. You're making me hungry. I'm gonna regret saving you.
Jak mam tam zejść?
We've received
Coś mamy. Mieliśmy wiadomość od Double H, on odnalazł go. To niesamowite, mówi, żeby nie martwić się o niego. Znajdziesz drogę powrotną. No dobra. A tu na dół możemy zrobić zdjęcie tego? Nie, to chyba nic.
Jade, we gotta find a way to get our hands on that pearl, by golly!
Dobra, na razie mamy trochę jeszcze do zwiedzania. Najpierw idziemy tu z powrotem. I tutaj było do kupywania? Czy nie tu? Tu przeszliśmy tam, no to idziemy tu. Otwieramy. Laboratorium. O kurde. Ciebie mamy, ciebie mamy. Czym ty kurde jesteś?
Good work.
Jakimś małym gównem. Ale dobra, no, mamy kolejnego. Ale nic tu chyba teraz na ten moment nie zrobimy. <laughs> Tutaj też nic. Ty, to co, to, to my tutaj nic nie zrobimy po prostu? Zrobimy! Zrobimy, zrobimy. Trzeba po prostu elektryczność przekierować w inną stronę. Ten niech daje tutaj prąd.
Hey, and I thought you were just another pretty face.
Aha! O ty świnko. Nie idź pierwszy i nie sam.
That's the cold storage room for their nasty Nutripills.
Mhm. A krówki też mogę zrobić zdjęcie? No, nie mogę. To szczur. Ty, co tutaj takie dziwne dźwięki? O kurde, co to jest? Ale to nic mi nie daje. No dobra, to idziemy dalej w takim razie. O, perełka i szczura kopłem. No dobra, no. Tego nigdy za wiele. Aha, ja mogę strzelać w nich. W muchy też? Nie. No dobra, trochę hajsu. Ale to tyle? Już więcej nigdzie... No nie, więcej nie. No ja pierdolę, ile jeszcze tutaj nam roboty zostało. Ale to co, to w takim razie stąd możemy już wyjść. Całkowicie.
Teraz musimy się dostać... Gdzie mamy się dostać? Do pokoju numer jeden. Tam winda serwisowa, to on musiał mnie wysłać, naciskając guzik. Tam nic już więcej nie zrobimy. Um, musimy iść do pokoju numer jeden. Czyli tu. I będziemy musieli strzelić w szczura. Wow. Mogę to wyłączyć? Nie, myślałem. Dobra, Pey'j. No i dobra, mamy to, ale ja muszę kupić
Account identification. Okay. A Starkos restores one heart of your energy.
to.
A box of kebab.
Takosa
A box. A Starkos restores one heart of your energy.
i takosa. Kurde, znowu nie ten guzik. Wstecz. Dobra, i lecimy dalej. No kliknij. O kurde, tu też coś będzie pojebanego.
Hey, Jade, fuses ahoy! Just what we need to fix the Vader.
A czy jest potrzebny trójkątny ten kluczyk? A skąd ja go mam wziąć? A ty kim, kim jesteś?
Ah, one special key for Miss Jade. Coming up.
Co to jest? A, dobra. Spadowa.
Just say when, Jade.
Nie! Już myślałem, że mnie robot piźnie. On wybucha?
Go get 'em, girl. Well, I'll be.
Dobra, wyjebałem go.
You got one heck of a way with Guardian.
Weź kluczyk. Mamy kluczyk. Mamy to.
Okay, I keep for you.
A to ja chyba nie muszę wybierać specjalnie tego klucza. Tu jest jakiś bezpiecznik. Tu jest coś, tu jest coś. No to spróbujemy najpierw kurwa kliknąć.
Destruction procedure?
No i chuj.
<laughs> We'll just see about that, varmint. Now, hammer time!
Tu, kręgle. No i chuj, na chuj mi te kręgle. Aha! Świnie mi zabili. Oj. Ale to nie jest moja śmierć, tylko świni.
Destruction procedure?
O, fajnie.
<laughs> We'll just see about that, varmint.
No kurde!
Ha ha! Say when, Jade! Go get 'em, girl.
A, świnia oberwał. No fajnie, ja też zaraz oberwę.
Waiting you to say the word, Jade.
Kleszcze mnie wzięli.
Not me, dagnabbit.
Ty, no nie mów, że ta gra mnie pokona. Oj. Dobra. Mamy to. Ty, czy ja przypadkowo zjadłem drugie?
Oh, makes me sick having to beat up these little mechanical marbles.
Nie. Kurwa, dałem mu.
Thanks.
Ja chciałem zjeść. No to dobra. Użyj karty. I co to mi da? A, wyłączę, że mogę wziąć bezpieczniki. Kurwa!
Gonna need a special key, Jade.
Oj, Boże, ja już wiem, już ogarnąłem, wczytaj. Autozapis szesnasta trzydzieści jeden. Mam nadzieję, że to będzie przed...
Oh, makes me sick having to beat up these little mechanical marbles.
Mm, kurde. No. Pomiń. Ty, ja nie będę miał chyba save'a. Wczytaj. To? Tak, jest. Mamy to. Mamy to.
Destruction procedure? <laughs> We'll just see about that, varmint. Ha ha! Say when, Jade!
Tylko pamiętać, żeby strzelić nim, kurde.
Waiting you to say the word, Jade!
Chodźcie tu, chodź. Chodź tu. No Page'a zaraz tam wypierdoli.
Go get 'em, girl!
Jest, mamy to, mamy to! I teraz ty. No, ty mnie zaraz zabijesz. Dobra, udało się. Teraz ogarnąłem, o co chodzi.
Oh, makes me sick having to beat up these little mechanical marbles.
I to wszyscy. I teraz lecimy tu. I mamy kolejne mydełko. Haha, mamy mydło, mamy mydło. Dobra, i teraz trzeba nacisnąć to. Użyj. I trzeba wziąć to. To jest ten bezpiecznik. I mamy to. Mamy dwa bezpieczniki. Ten bezpiecznik w ogóle nie wiem, po co tutaj był.
You overestimate me, Jade. If you don't give me some of those P A ones, I'll, I'll be a burden to you.
A czy gdzieś przejdziemy? Czemu było pchnij? Co ty mogłeś pchnąć?
Gonna need a special key, Jade. Gonna need a special key, Jade.
Do czego? No dobra, ale my chyba już tutaj nic nie zrobimy. No niby tędyk może gdzieś jakoś. A teraz jak użyję? Kija? Nie, no bo to nic nie daje.
Gonna need a special key, Jade.
Dobra, jak mówisz, że będziesz potrzebował specjalnego klucza, to raczej się nie da. No to co, teraz chyba zostało nam się cofnąć. Potrzebujemy kupić? Nie, na razie nie kupuję. O, prąd się wyłączył. A, bo bezpieczniki zajebałem. Ha, ha, ha. Dobra. Więc tak, tutaj sobie zapiszemy gierkę.
Let's go.
Nie wiem, co ja mu kazałem zrobić, ale okej. Chyba nic. I na tym zakończymy ten odcinek. Więc tak, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i widzimy się w dalszych przygodach Beyond Good and Evil. Pa, pa!